Cześć! Trochę mnie nie było. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o moim nowym pomyśle na ten kanał. Pierwszy odcinek wrzuciłem na YouTube w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku i przez ostatnie pięć lat starałem się nagrywać w miarę regularnie. Muszę się przyznać, że pod koniec tego roku nieco się wypaliłem i bardzo ciężko było mi się zabrać za przygotowywanie kolejnych odcinków. Każdy piątek mówiłem sobie, e, już tyle czasu nie było odcinka, więc może nagram za tydzień, potem za kolejny i tak mijały kolejne tygodnie. Postanowiłem, że zamiast zmuszać się do nagrywania, lepiej będzie zrobić sobie przerwę, odpocząć, zastanowić się, co dalej z kanałem i wrócić z nowymi siłami. Doszedłem do wniosku, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chciałbym nagrać dwanaście odcinków, jeden miesięcznie. Niestety nie wiem, co by Was najbardziej interesowało. Wy mnie nieco znacie, bo pokazuję swoją twarz w internecie, ale ja niewiele wiem o Was. Dlatego chciałbym Was prosić o pomoc i w pewnym sensie o współtworzenie tego kanału. W opisie do tego filmu znajduje się link do ankiety i byłoby mi niezmiernie miło, gdybyście zagłosowali na tematy, które interesują Was najbardziej. W ankiecie znajduje się dziewiętnaście odcinków, także siedem musimy odrzucić. Pokrótce opiszę każdy z nich. Jak zapobiec wypaleniu zawodowemu? Ostatnio bardzo bliski mi temat i w tym odcinku chciałbym spojrzeć na różnego rodzaju sposoby, jak uniknąć wypalenia. Jak zabezpieczyć cyfrowe konta? Tutaj chciałbym znowu porozmawiać o hasłach, o uwierzytelnianiu dwuskładnikowym czy fizycznych kluczach YubiKey. Temat może wydawać się nudny, ale wydaje mi się, że jest niezmiernie ważny. Jak pozostać anonimowym w sieci? Czyli dalej w tym temacie porozmawiamy o tym, jak być bezpiecznym w internecie. Pogadamy o ciastkach, V P N-ach czy sieci Tor. Cyfrowa organizacja życia. Tutaj porozmawiamy o organizowaniu poczty, o organizowaniu życia w aplikacji TickTick, czy też o tym, jak przechowywać zdjęcia czy pliki, aby nigdy ich nie stracić. dwadzieścia stron, które ułatwiają życie. Chciałbym stworzyć taki ranking stron, które są bardzo użyteczne i każdy powinien je znać. Budowanie drugiego mózgu za pomocą notatek. Kiedyś opowiadałem o aplikacji o nazwie Obsidian. Możemy wejść nieco głębiej w temat i zastanowić się, w jaki sposób możemy tworzyć notatki, aby stworzyć sobie właśnie taki drugi mózg. Na co zwrócić uwagę przy zakupie komputera? Chciałbym stworzyć takie kompendium wiedzy na temat komponentów. Wiem, że temat jest bardzo trudny, bo każdy ma inne potrzeby, ale spróbuję znaleźć jakiś kompromis. Przyszłość sztucznej inteligencji. Być może mieliście okazję pobawić się aplikacjami takimi jak DALL-E do tworzenia obrazów, czy Chat G P T, do, który po-, pozwala odpowiedzieć na dowolne pytanie. Wydaje mi się, że jest to przyszłość i fajnie byłoby nieco zastanowić się, w którym kierunku zmierzamy. Jak działa Chat G P T? Skoro już jesteśmy przy sztucznej inteligencji, to fajnie byłoby zapoznać się nieco dokładniej z tym, w jaki sposób Chat G P T działa. Technologie, na które czekam z niecierpliwością. W tym odcinku chciałbym się zastanowić nad tym, jakie technologie w niedalekiej przyszłości znacząco poprawią komfort naszego życia.
Jak wyjechać do Australii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Jest to bardzo szeroki temat, ale znowu moglibyśmy porozmawiać o wizach czy o tym, jak przygotować się do wyjazdu do Australii. Dalej mamy temat, jak zacząć przygodę z YouTube'em. Opowiem o moich błędach, o sprzęcie, o tym, jak przygotować scenariusz i zabrać się za nagrywanie. Czy telefony wygryzą aparaty fotograficzne? W ostatnich latach widzimy ogromny rozwój komórek i w tym odcinku chciałbym porównać jakość, em, z komórki i z kamery. Być może nie ma sensu kupować aparatu. Dalej mamy kilka tematów, gdzie mogę być waszym królikiem doświadczalnym. Lubię eksperymentować ze swoim życiem, lubię próbować różnych rzeczy, także przez trzydzieści dni mogę robić różnego rodzaju eksperymenty i dzielić się z wami moimi wnioskami. Detoks dopaminy, cukry proste i śmieciowe jedzenie. Bardzo jestem ciekaw, jak będę się czuł, jeżeli przez trzydzieści dni przestanę robić rzeczy, które wywalają poziom dopaminy, takie właśnie jak jedzenie cukrów prostych czy śmieciowego jedzenia. Detoks dopaminy, media społecznościowe. Bardzo podobny eksperyment, ale tym razem przestanę używać mediów społecznościowych i zobaczymy, jak będę się czuł po trzydziestu dniach. Skutki czterdziestoośmiogodzinnej głodówki. Czytałem artykuły o tym, że taka głodówka może mieć bardzo pozytywne skutki i możemy przeprowadzić taki eksperyment. Zero kofeiny przez trzydzieści dni. Podobnie do eksperymentu z dopaminą, nasz układ nerwowy przyzwyczaja się do dużych dawek tej pobudzającej substancji i może warto dać mu odpocząć. Medytacja przez trzydzieści dni. Bardzo dużo czytałem o pozytywnych skutkach medytacji, ale nigdy nie udało mi się regularnie jej stosować. Co daje wstawanie o piątej rano? Kiedyś przeczytałem książkę Hala Elroda pod tytułem Cudowny poranek. Była bardzo inspirująca, ale nigdy nie przekonała mnie do wstawania o piątej rano. Może warto spróbować. Na końcu ankiety znajduje się pole inne, gdybyście chcieli zasugerować jakiś inny temat. Jeżeli macie ochotę, możecie także zostawić swój adres e-mail i wtedy będę wysyłał wam wiadomość, jeżeli pojawi się nowy odcinek. Z góry bardzo wam dziękuję za pomoc. Wszystkiego dobrego w nadchodzącym roku i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Sam jestem bardzo ciekaw, o czym on będzie.